Siemanderko ziomeczki, z tej strony BarteXplaygames. Witam was już w kolejnym odcineczku z serii Zagrajmy w Hero Zero pl 16. Jak widzicie, mam już 170 level. Dobra, ktoś nas zaatakował. Przegraliśmy, to dobrze, bo zbijam honorek. No to co, przejdźmy do pojedynków. Zbijmy troszkę honorku. Zaatakujmy Expelliarmus YouTube. Jakiś dziwny nick, dobra. Przegraliśmy, dobra. Zaatakujmy go jeszcze dwa razy. I jeszcze raz. Dobra. Zbiliśmy troszkę honorku. A teraz przejdźmy do ligówek, tylko się najpierw ubierzmy. Jeszcze towarzysz, dobra. To lecimy z ligówkami. Zaatakujmy Neymar JR11. Wygraliśmy, dobra. Pięknie, pięknie. Zaatakujmy tego Nowaka, tylko że bez rzutek chyba. Dobra, bez rzutek go atakujemy. No i wygrywamy. Zaatakujmy kanapę, też bez rzutek. No i wygrywamy, dobra. Pięknie. Przejdźmy może do jakiejś wiadomości. Skała. Siema, będziesz jeszcze nagrywał? Tak, będę nagrywał, tylko teraz nagrywam innym programem. Camtasia Studio 8, a przedtem nagrywałem Actionem. Ziomal. Dobra. No to co, usuwamy te wiadomości. Mamy jakieś zadanka dzisiaj? Tak jest, mamy, dobra. No to co, zdejmujemy nasze itemsy. Dobra, to sobie tu schowam te rzutki. No i co, lecimy. Towarzysza też, dobra. To lecimy z tymi zadankami. Przekręt na całego. Rozpoczynamy. Ochrona studia. Dostał wpiernicz, dobra. Dwójeczka. Wszyscy dostają wpiernicz. Dobra. I setóweczka? Jest setóweczka. Retro, dobra. Nie mam chyba nic retro. Dobra, siódemka teraz. Mam nadzieję, że się trafi coś lepszego. Bo dawno nie zmieniałem itemków.
Dobra. I dziesiąteczka. No i co, zakończyliśmy zadanko. <clears throat> To się ubieramy teraz. Patrzymy, czy jest coś lepszego. O, jeszcze broń, dobra. Jeszcze towarzysza. No to lecimy. Minus 16 sprzedaję. Plus 7, ale daję siłkę, to sprzedaję. Plus 14, to mam butki, dobra. Sobie tutaj zostawię na razie. No to jest fajne w sumie. No, dobra, to sprzedajemy. To jest taki sam, to sprzedaję, dobra. Pasek, mam tu jakiś pasek fajny. Nie, dobra, to sobie tutaj schowam, bo na siłkę daję. Dobra. O, plus 22, pięknie. Piękny itemek. Dobra, to sobie sprzedam, dobra. To co to jest? Gadżet, mam tu jakiś gadżet, dobra. Sobie na razie tu zostawię. O! Mam jednak jakiś retro, dobra. Super. Jakby to teraz wyglądało tak trochę słabiutko. Nie, na razie nie będziemy tego brać. Chyba że. Mam tu coś na intuicyjnie nie mam, dobra. A jakby zrobić coś takiego? No i teraz jest pięknie. Dobra, to jest tak, dobra, to sobie tu schowam. To sprzedaję. I to też sprzedam. No co, i teraz nasze statystyki prezentują się bardzo dobrze. Podbijmy sobie jeszcze tutaj troszkę. Dzisiaj zrobiłem wszystkie misje. Jeszcze tam dwa treningi zostały. No dobra, jeszcze z zadankami może polecimy troszkę. Dobra, co dzisiaj programuję? Lecimy. Jest, wygraliśmy, dobra. Trójeczka. Wygraliśmy. Dobra, tu już będzie trudniej, to sobie zdejmę broń. Znaczy nie tutaj, dobra, tutaj. Kurde, 400 HP mi zostało. Dobra, tu jest minus 40, sprzedaję, minus 30, sprzedaję, dobra. Tutaj jest już minus 20, dobra.
Twerk it, baby.
Tutaj jest już minus 47, to to się nie przyda. Dobra, to na razie zostawię, dobra. No to dobra, weźmy sobie jeszcze jakiś pojedynek, tylko najpierw się, no, rozbierzmy.
Dobra. A to sobie coś podbiję tutaj, dobra, tutaj tak, tak, tak. To w koniuszkę. O, jeszcze jakieś zadanko poszło, dobra. 1000 monet wydanych. To jest gadżet plus 539. 521. No to daję siłkę. A tu też mam gadżet, dobra. To sobie takie to zrobimy, dobra. I sobie w siłkę podbiję. Dobra, rzutki też zdejmę. Który teraz jestem? 3224, dobra. To i Klarsa może. No, z nim on nas powinien dednąć, dobra. Ligówki zrobione. To wszystko. Aha, jeszcze pozdrawiam gracza Danilo, bo mnie prosił o pozdrowienie. Chwila, gdzie to było? Wysłane. Czy jakoś tak. Tak jest, pozdrawiam gracza Danilo. Pozdrawiam go, dobra. No to co, ja sobie wezmę jakiś trening. I co, i powoli będziemy się żegnać. Oczywiście, że film się spodoba, zostaw łapkę w górę, no i zasubskrybuj kanał. Cześć!